Hej, hej, witam Cię serdecznie. Ja jestem oczywiście Dawid, a dzisiaj spojrzymy sobie na to, jaką decyzję podejmie ten mężczyzna o Tobie w najbliższych dniach. Także czytanie takie dynamiczne na kolejne dni. Myślę, że będzie, będzie ciekawie, więc serdecznie zapraszam. To może być mężczyzna z Twojej relacji, ale też również jakiś znajomy czy kolega, ktokolwiek, kogo aktualnie masz na myśli, kiedy właśnie ten, ten tytuł czytasz. Także pomyśl sobie o tej osobie, pomyśl sobie o waszej relacji między wami, no a ja postaram się odczytać, jaką decyzję podejmie w ciągu kolejnych kilku dni. Myślę, że to będzie całkiem taka decyzja znacząca, skoro się pojawia taki, taki powiedzmy gdzieś tam energia, więc no zobaczymy, co to będzie i jak to potencjalnie na was wpłynie, na ciebie wpłynie, co to dla ciebie oznacza. Zobaczmy więc, e, przełóżmy jeszcze karty, no i zobaczmy na początku, e, żeby tak zacząć to w miarę logicznie powiedzmy, zobaczmy, jaką decyzję podejmie wobec ciebie, czyli tak pytając wprost o samą decyzję, potem sprawdzimy sobie powiedzmy bardziej dogłębnie, o co z tym wszystkim chodzi. Zobaczmy więc na start, mamy szóstkę buław oraz do tego króla pentakli, więc ciekawe połączenie. Dwie karty, które kurczę dla mnie są takimi kartami, hmm, powiedziałbym w pewnym sensie nietypowymi, jeśli chodzi o, o relacje, czy takie gdzieś tam uczucia, coś takiego, no bo są to karty, które pokazują mi yy, taką energię triumfu, stabilnego zaangażowania. Nie jest to jakiś impulsywny wybór z serca, tylko jest to decyzja, która wydaje się taką decyzją dojrzałą, dojrzałego mężczyzny, który dokładnie przeanalizował, co może ci zaoferować i czy jest gotowy to zbudować. Szóstka różdżek, spotykająca się z tym królem pentakli, mówi mi, że on zdecydował się na ciebie, ale robi to w sposób, który może cię zaskoczyć swoją powagą i konkretnością. Czyli to nie będzie raczej spontaniczne wyznanie czy romantyczny gest. On podchodzi do tego jak do czegoś wartościowego, co wymaga od jego pełnej odpowiedzialności. Widzę w tym połączeniu mężczyznę, który właśnie przeszedł przez wewnętrzną walkę z własnymi wątpliwościami i obawami, który mierzył się z pytaniem, czy jest wystarczająco solidny, by dać ci to, czego potrzebujesz. No i zdaje się, że wygrał tę bitwę ze sobą. Podjął decyzję, że jest gotowy wejść w to jako ktoś, kto buduje, a nie tylko marzy. No i ta kombinacja kart pokazuje mi, że jego decyzja niesie w sobie element publicznego uznania. On chce, żebyś wiedziała, że wybiera ciebie otwarcie, że nie ukrywa tego przed, przed światem. Szóstka różdżek to moment, kiedy ktoś staje się trochę takim mm, innym i pokazuje swój wybór e, każdemu wokół. Powiedzmy, dumnie niesie swój sztandar, ale król Pentakli nadaje temu głębokiego, mm, znaczy takiego, taką głębię materialną powiedzmy e, i emocjonalną, e, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. To znaczy on nie mówi tylko wybieram ciebie, on mówi wybieram ciebie i jestem gotowy to udowodnić konkretnymi działaniami, stabilnością, obecnością. E, to decyzja mężczyzny, który przestał się bać tego, że związanie z tobą oznacza odpowiedzialność. Przyjął tę odpowiedzialność, zobaczył w was dwojgu coś, co warte jest czasu, jego energii, jego zasobów, nie tylko emocjonalnych, ale i życiowych. To może być decyzja o oficjalnym związku, o wspólnych planach, o pokazaniu ciebie swojemu światu, ale wszystko to oparte na fundamentach jego wewnętrznej pewności, że może być dla ciebie tym stabilnym, niezawodnym partnerem. Co fascynujące w tym wszystkim, w tym całym połączeniu, to napięcie między dynamizmem szóstki a stałością króla pokazuje, że jakby wiesz, on zdecydował się działać, ruszyć do przodu z wami dwojgiem, ale robi to z całą swoją ziemską naturą, czyli metodycznie, z planem, z przekonaniem, że wie, dokąd to prowadzi. Nie rzuca się w wir emocji bez zabezpieczenia. On najpierw upewnił się, że ma fundament pod nogami, że wie, że może dać, że jest w stanie to utrzymać. I ta decyzja była poprzedzona kalkulacją, ale nie chłodną, raczej taką mądrą oceną tego, czy, czy jesteście kompatybilni. Więc on mógł przez ostatnie miesiące nawet gdzieś tam zwlekać, trochę to od, oddalać, ale teraz wydaje się, że podjął decyzję. Oczywiście, uwaga, to nie oznacza, że wiesz, on teraz y, nagle będzie działać każdego dnia i nie wiadomo, co się będzie działo. On podjął decyzję. Zobaczymy, czy to się przełoży na działanie, no bo to oczywiście jest również ważne. Natomiast faktycznie jego decyzja ma w sobie taki element pragmatyzmu, który być może nie jest najbardziej romantyczny, ale jest niezwykle wartościowy. Król Pentakli w połączeniu z tą triumfującą szóstką buław mówi mi, że on nie podchodzi do was jak do najlepszej inwestycji swojego życia. Znaczy, znaczy yy, odwrotnie, że podchodzi do, do, do tego jak do najlepszej inwestycji życia, natomiast przede wszystkim to, co chcę powiedzieć, to jest to, że mm, to nie jest taka chłodna transakcja. Czyli mówię o kimś, kto rozumie, że prawdziwa wartość wymaga pielęgnacji, stałości. To jest ciekawe, bo to też, wiesz, zależy jak ta relacja wygląda między wami aktualnie, być może tego nie odczuwasz w ogóle. I tak może być, to jest, to, to, to ma, to może mieć miejsce, natomiast to nie oznacza, że ten rozkład jest nieprawdziwy. To tylko tyle oznacza, że wiesz, on aktualnie ma coś w głowie, ma jakąś wizję, wyobraźnię. Czy tak faktycznie jest? Mm, no, nie wiem. Ale tak to w tym momencie wygląda. Więc w kolejnych dniach możesz spodziewać się takiego, wiesz, jak to powiedzieć, no takiego, że on będzie taki troszkę napalony, żeby tą relację kontynuować, żeby coś robić. Ale jak to szybko, znaczy czy to, czy to będzie trwałe, czy to będzie konkretne, no to mm, zobaczymy, nie? Także to się jeszcze okaże. Dobra, idziemy sobie dalej do kolejnego pytania w tym rozkładzie, czyli co kieruje jego myślami i sercem w tej sprawie. Zobaczmy, co tutaj się nam pojawi. Ok, mamy Asa Pentakli na pozycji trzeciej oraz do tego mamy Króla Mieczy w pozycji czwartej. Dwie karty do tego pytania i to są karty, które pokazują, że w jego głowie toczy się nieustanna bitwa między tym, co czuje, a tym, co uważa za racjonalne. I właśnie to napięcie pochłania jego każdą myśl o tobie. As Pentakli spotykający się z Królem Mieczy pokazuje mi mężczyznę, który widzi w tobie absolutny początek czegoś cennego, namacalnego i realnego, ale jednocześnie nie potrafi przestać tego analizować, rozcinać takim skalpelem swojego intelektu, czyli sprawdzać z każdej strony, czy to ma sens. On nie pozwala sobie po prostu poczuć tego, co do ciebie czuje, musi to rozumieć, nazwać, skategoryzować, umieścić w logicznej ramie. I to go rozrywa, bo głęboko w środku wie, że ty jesteś tym nowym początkiem, tym cennym skarbem, który trzyma w dłoniach, ale jego umysł nie daje mu spokoju. Ciągłe pytania, które sobie zadaje, ciągle szuka zagrożeń, ciągle weryfikuje, czy nie popełnia błędu. To jest męczące dla niego, ale nie umie inaczej. Jego myśli o tobie są jak pole bitewne, gdzie serce próbuje przekonać rozum, że warto zaryzykować, a rozum ciągle wyciąga listy za i przeciw. As Pentakli w jego sercu mówi, że to jest to. To jest to, czego szukałem. To jest wartość, którą chcę pielęgnować. Ale król mieczy w jego głowie natychmiast odpowiada, ale czy jesteś pewien? Czy to nie jest iluzja? Czy ona nie zrani cię tak, jak kiedyś ktoś inny? On podchodzi do tego, do tych swoich uczuć, jak do ciebie, jak, jak taki sędzia. Więc jak, jak sędzia do sprawy. Obiektywnie, bezstronnie, czasem wręcz chłodno i paradoksalnie właśnie to sprawia, e, że jego zaangażowanie będzie głębokie, bo gdy już, e, no bo gdy już po prostu ten, ten, ten jego przeklęty intelekt da zielone światło, gdy już wszystko, wszystkie te jego logiczne testy zostaną prze, prze, powiedzmy prze, e, no, zrobione, tak? On wtedy będzie wiedział, że to, że to jest to. Że to nie jest chwilowy zachwyt, ale coś solidnego. Ale do tego momentu on się po prostu męczy.
Więc to, co w tym momencie kieruje jego myślami, to jest przede wszystkim taki strach przed stratą kontroli nad własnymi, nad własnymi emocjami czy, czy życiem. As Pentakli pokazuje, że on rozpoznaje w tobie coś potencjalnie super, dobrego, coś pięknego, stabilnego, wartościowego. Widzi was razem budujących coś od fundamentów, coś świeżego i obiecującego, ale Król Mieczy to mężczyzna, który przeżył już swoje, który był zraniony, który nauczył się, że emocje mogą być bronią użytą przeciwko niemu. I to w tym momencie tutaj bardzo mocno oddziałuje na tę relację, na dynamikę między wami. Więc y, musisz o tym, y, znaczy musisz mieć to z tyłu głowy, kontaktując się z nim, czy jakkolwiek wchodząc w interakcję. Y, natomiast faktycznie w jego sercu jest taki głód do ciebie, powiedziałbym, głód tego nowego początku, tej świeżości, tej możliwości zbudowania czegoś prawdziwego i trwałego. As Pentakli to czysta obietnica materialna, namacalna, czy też szansa na szczęście, ale jego głowa ciągle liczy koszty, analizuje ryzyka, przygotowuje się na najgorsze. On myśli o tobie i jednocześnie czuje no, taką ekscytację i lęk. Więc widzicie jako tę jedyną cenną rzecz, która pojawiła się w jego życiu po długim czasie pustki lub rozczarowań, ale zamiast temu oddać, to buduje wokół tego mury logicznych argumentów. No i to jest problematyczne, bo to oczywiście sprawia, że ty możesz odbierać to jako taki no, brak decyzji, czy brak takiego, powiedzmy, zaangażowania, być może też no, w pewnym sensie jako niedojrzałość, którą on ma w sobie i tak faktycznie może częściowo być. No bo trochę tak jakby była to taka niedojrzałość właśnie, nie? Tak to wygląda z tej strony energicznej. Więc tak to odczytuję w tym miejscu. W międzyczasie zapraszam na duchowy kierunek kropka p l. Jeśli potrzebujesz czytania prywatne, no to na stronie duchowy kierunek kropka p l takie czytanie znajdziesz, także zapraszam. Link w opisie, także można kliknąć. A tymczasem sprawdźmy sobie trzecie pytanie, czyli pytanie, które troszkę nam powie bardziej o tym, jak on widzi was dwoje w przyszłości, bo to, no właśnie, to się tutaj o to rozchodzi trochę, nie? Czyli oprócz tego, co mamy teraz, czyli tego takiego chaosiku, tego, tego bałaganiku, mamy też to, co potencjalnie w przyszłości on widzi i to jest, myślę, już dużo, dużo ważniejsze. Więc mamy trzy pentakle plus e, sąd. No i to są karty dwie, które tak naprawdę razem pokazują nam to, że on widzi was dwoje w przyszłości jako coś, co, co wymaga od niego totalnej przemiany.
Czyli on już teraz wie, że jeśli ta relacja ma być dalej toczona, to on musi się bardzo mocno zmienić. Że to raczej nie przetrwa w takim, w takim, w takim formacie, jak jest aktualnie. Mm. Natomiast mam wrażenie, że on wie, że możecie razem coś stworzyć mistrzowskiego wręcz, coś, co będzie wymiennym, wymiernym dowodem na to, że oboje przeszliście przez swoje piekła i jesteście gotowi budować na, na wyższym poziomie. Trójka Pentakli spotykają, spotykająca się z tym sądem, to jest taka wizja, w której on rozumie, że związek z tobą nie będzie lekką przygodą ani prostą kontynuacją tego, kim był do tej pory. To będzie jego osobiste zmartwychwstanie, jego szansa na to, żeby stać się kimś lepszym być może. Więc to też pokazuje, wiesz, że zmieniasz nie tylko jego postrzeganie, że tak powiem, tej relacji, ale też zmieniasz go samego. Być może jeśli na przykład miał jakieś tam problemy z jakimiś uzależnieniami, czy problemy z, nie wiem, no jakieś takie problemy powiedzmy właśnie z używkami, czy nie wiem, uzależnienia jakieś, to to może się tutaj również w jego mniemaniu musieć zmienić i on to odczuwa. Być może ma wręcz lekką motywację, żeby faktycznie to zmienić w kierunku tej waszej relacji, więc to brzmi całkiem, no w sumie ambitnie, ale też dosyć pozytywnie jak dla mnie, w jego, w jego oczywiście po jego stronie. Więc w jego wizji przyszłości jesteście jak dwójka mistrzów rzemiosła, którzy łączą swoje umiejętności, by stworzyć arcydzieło, ale zanim to nastąpi, on musi przejść przez proces wewnętrznego oczyszczenia, musi zmierzyć się z tym, kim był, z błędami, które popełnił, z wersjami siebie, które musi pochować. Sąd w połączeniu z trójką pentakli mówi mi, mówi mi, że on doskonale zdaje sobie sprawę, że nie może wejść w coś prawdziwego z tobą, niosąc stare bagaże, stare wzorce, stare rany. I to jest, myślę, dosyć ciekawa, ciekawa wizja. Natomiast pokazująca, że on no w tym momencie ma jakieś takie ambicje, ma jakieś takie, wiesz, no tak powiedziałem na początku, takie zerwanie, że tak powiem, w tym kierunku. No i coś, coś z tego gdzieś tam może wyjść, nie? Tak naprawdę. Tylko mówię, no jest w niej sporo myśli, sporo takich, no tak czytałem w sumie cały czas gdzieś tam takich, kurczę, mm, chęci. Na pytanie, czy te chęci przełożą się na działanie, to już jest inna, e, inna kwestia, powiedzmy. No i pytanie numer e, cztery, czyli co będzie dla ciebie oznaczała jego decyzja? No bo mamy już chyba dosyć jasność od, odnośnie tego, co raczej może Na co się zdecyduje? No bo widać, że generalnie decyduje się na to, żeby tu, coś tu pozmieniać. Coś pozmieniać sobie, coś zmienić, co sprawi, że ta relacja potencjalnie będzie mogła być lepsza tak naprawdę, bo to jest ten główny tutaj w kontekście głównego pytania tego rozkładu. Jeśli ktoś tutaj nie jakby nie wyłapał, bo ja czasami mówię szybko, chaotycznie, czasem się plączę, więc w tym rozkładzie widać, że on no dzisiaj, wczoraj powiedzmy, czy też na dniach podjął taką decyzję, czy podejmie decyzję, że chce coś w sobie zmienić, co być może zauważyłeś jako jakiś taki, taką dużą przeszkodę, nie? No czyli właśnie tak jak mówiłem wcześniej, jakieś uzależnienia, czy jakieś, nie wiem, stare związki, stare rany, to wszystko zdaje się, że może być w jego takim, powiedzmy, kręgu uwagi, który on chce, chce w pewien sposób poprawić, zmienić i tak dalej. Więc to jest ten główny przekaz, który tutaj widzimy, nie? Nie wiem, czy aktualnie czujesz coś takiego, co on ma, co, co mógłby zmienić. Natomiast może tego jeszcze nie zauważasz? Chociaż nie, no raczej, raczej myślę, że to widzisz, że wiesz, o co chodzi, że coś tam się pojawiło, co, co nie pasuje do końca, co musi być zmienione. No i jest w nim jakaś taka motywacja. Jest decyzja, żeby to zmienić, czyli wiesz, on dostał takiego zapłonu, powiedzmy, tylko pytanie właśnie, ile ten zapłon faktycznie potrwa. No więc zobaczmy, co jego decyzja przyniesie tobie. Czy to ma w ogóle jakieś takie podłoże faktyczne, czy jednak nie. Mamy dziesięć kielichów i czwórkę pentakli, dwie bardzo ciekawe karty, no szczególnie dziesiątka kielichów, która jest kartą szczęścia i spełnienia. Więc jest to jakaś taka, wiesz, wizja przyszłości, która jest całkiem szczęśliwa. Szczególnie dla ciebie oczywiście, no bo o tym mówimy. Natomiast, no, w tym połączeniu najbardziej fascynuje mnie fakt, że dostajesz dokładnie to, czego chcesz, ale w pakcie z czymś, czego być może nie przewidziałeś. Czyli z koniecznością kurczowego trzymania się tego, tego szczęścia. To oznaczać może, bo czwórka pentakli po dziesiątce kielichów to jest jak kobieta, która znalazła skarb i teraz nie może przestać go pilnować. Sprawdzać, czy nadal tam jest, martwić się, że może go stracić. Hmm. Może być tak na przykład, że on y, faktycznie coś tam się zmieni, tylko w sensie tak, on się jakoś tak zmieni, że ty poczujesz faktycznie, że on się zmienił, że jest lepiej, że coś tam, tylko pytanie, czy to ta czwórka pentakli nie oznacza, że w pewnym sensie e, Na przykład nie zauważysz pewnych innych możliwości. No bo czwórka pentakli to jest zawsze ta karta, w której ktoś może czegoś nie zauważyć, albo, albo w innym kierunku idąc, yy, jego decyzje mogą dla ciebie oznaczać, że staniesz się bardziej materialistyczna, bardziej skupiona na bezpieczeństwie, na tym, co namacalne. To może też oznaczać, że wiesz, on jakby faktycznie da, postara się coś robić lepiej, ale z drugiej strony yy, ty zdasz sobie sprawę, że jeśli na przykład mu jednak to nie wyjdzie, jeśli to nie wyjdzie między wami, to na przykład lepiej dla ciebie, żebyś ty na następny raz była już bardziej przygotowana i na przykład bardziej niezależna. Może w tym kierunku coś, nie? No to jest takie moje trochę luźne myślenie, więc trochę chaotyczne znów, ale mam nadzieję, że... Znaczy mam nadzieję, no tak gdzieś tutaj, kurczę, próbuję to rozgryźć, bo w sumie to połączenie dziesiątki kielichów z czwórką pentakli nie jest takie oczywiste, przynajmniej dla mnie. Ale gdzieś tam też oczywiście staram się całkiem ogólnie czytać, żeby też to, to czytanie miało taki charakter kolektywny i dla każdego. No wiadomo, że każdy z tego wyciąga coś dla siebie, e, tak żeby mieć też tutaj, powiedzmy, wiadomość dla, dla każdego po trochę, oczywiście e, nie taką konkretną, ale bardziej ogólną. I na koniec Paź Pentakli e, jako taka karta ostatnia, jako twoja rola, jaką odgrywasz w tym, co do ciebie nadchodzi ze strony tego człowieka. No i tutaj Paź Pentakli e, to jest karta świeżości, autentyczności, pragnienia uczenia się tego wszystkiego, e, odkrywania, może nawet jego, budowania z nim czegoś, co, co będzie takiego od podstaw. I właśnie to jest być może ta, ta twoja młoda, niewymuszona energia, która sprawi, że on w ogóle będzie w stanie przejść przez wszystkie te przemiany, o których mówiły wcześniejsze karty. Paź Pentakli to nie jest ktoś, kto ma wszystkie odpowiedzi, nie ktoś, kto przychodzi z gotowym planem czy doświadczeniem, to jest ktoś, kto przychodzi z otwartymi rękami i mówi: naucz mnie, zbudujmy to razem. Ciekawe, bo, bo to pokazywałoby, że właśnie być może ta relacja ma jeszcze przed sobą jakiś taki okres, w którym coś to się będzie budować i coś będzie tutaj jakby jeszcze pozytywne. W sensie bardzo pozytywne nawet. Nie wiem, czy aktualnie gdzieś tam między wami jest dobrze, czy źle. Natomiast niezależnie od tego, no zdaje się, że tutaj jeszcze to nadchodzi taki okres, w którym faktycznie będzie wyjątkowo dobrze, tak bym powiedział. Mm.
No tylko właśnie, mam kilka zastrzeżeń, powiedzmy, bo, bo tak czuję, że tak ta, ta szóstka buław szczególnie, plus ten król pentakli, pokazywał mi trochę taki obraz kogoś, kto, wiesz, teraz chwilę ma jakąś motywację, to jest tak na, na, na siłowni na, z początkiem roku, nie? Mamy postanowienie, że będziemy ćwiczyć, więc wszystkie siłownie w styczniu są zapełnione nowymi osobami, no a potem powiedzmy już w lutym, marcu ledwo kto dotrwa, nie? Tyle miesięcy ćwiczyć, <laughs> więc te, te noworoczne postanowienie się szybko kończy. I tak też w tym wypadku trochę ta szóstka buław mnie tak tutaj intryguje, że cały czas gdzieś, wiesz, mam z tyłu głowy takie, że okej, on coś tam postanowił, stwierdził, jest decyzja i to jest okej, super, no bo jednak decyzja jest taka pozytywna, natomiast no właśnie, boję się, że czy to jest takie wiążące, czy to jest długoterminowe, czy tylko może bardziej chwilowe, bo wiesz, zobaczył coś tam, coś usłyszał, no i stwierdził, okej, dobra, idziemy w to, a potem jednak stwierdzi, dobra, zapominam o tym i coś tam innego robię, nie? Natomiast zdaje się, że wiesz, ta, ten paź pentakli, który na końcu się pojawił, który jest taką, powiedzmy, wiadomością do ciebie, o, o nim, ale też o tej, o tej relacji, o tej sytuacji, no jest taką kartą, która raczej pokazuje, wiesz, żeby to przyjąć tak ze świeżością, żeby mimo wszystko mm, aż tak tego nie odpychać. Przynajmniej w tym momencie oczywiście, bo mówimy o, wiesz, kilku dniach kolejnych, nie? To nie jest tak, że wiesz, to jest takie wiążące na całe życie, tylko raczej właśnie na tych kolejne kilka dni być może warto w ten sposób do tego podejść. Tak to widzę. Ciekawy rozkład, trochę zamieszane mam wrażenie, ale, ale może gdzieś tam ktoś z tego coś wyciągnie, także jak coś, to, to sorki za, za zamieszanie, ale no czasami tak bywa w tych kartach, że gdzieś tam te, te, te przekazy są takie trochę, trochę losowe może, chociaż e, takie przekazy widocznie też muszą być, także e, no. Dzięki serdeczne za wysłuchanie, oczywiście zapraszam na duchowy kierunek kropka p l, no i życzę wspaniałego, pięknego dnia. Do usłyszenia. Hej!